Takie francuskie wyrażenie casser les pieds, czyli w dosłownym tłumaczeniu łamać stopy, ale to bardziej oznacza, no tak powiedzmy, wychodzić komuś uszami, czy raczej przeszkadzać, marudzić, robić coś takiego, co no nie jest nam po drodze i ta osoba nam po prostu przeszkadza. Ale żeby powiedzieć to tak bardziej potocznie, możemy powiedzieć, że ktoś nam po prostu łamie stopy. Zapraszam na porcję słówek z lektorem.
Casser les pieds.
Przeszkadzać, męczyć, truć. W dosłownym tłumaczeniu łamać stopy.
Arrête de me casser les pieds avec tes questions.
Przestań przeszkadzać mi swoimi pytaniami.
Pourquoi tu viens ici me casser les pieds?
Po co przychodzisz tutaj, żeby mnie drażnić?
Tu commences vraiment à me casser les pieds.
Zaczynasz naprawdę mnie męczyć.